Pierwszy zrzut informacji na temat Minecrafta jeden kropka dwadzieścia jeden już za nami i teraz tylko pozostaje nam wyczekiwać ulepszania rzeczy już dodanych i dodania nowych, o których do tej pory nic nie wiedzieliśmy. Ogłoszenia takowych według mnie powinniśmy spodziewać się na początku przyszłego roku. Z pewnością może to być pierwsza połowa stycznia. Oczywiście o wszystkim na bieżąco jak zawsze będę was informował, a dzisiaj, jak wspomniałem, kilka ciekawych informacji, głównie związane z przeciekami bądź bardziej niedopatrzeniami Mojangu. Mam nadzieję, że materiał wam się spodoba i zostawicie dla zasięgu łapkę w górę. We wstępie wspomniałem o pierwszym zrzucie rzeczy z Minecrafta jeden kropka dwadzieścia jeden, które oczywiście są ukryte za funkcjami eksperymentalnymi. Najlepsze jest to, że te wszystkie rzeczy z jeden kropka dwadzieścia jeden są już dostępne w oficjalnej już wydanej wersji jeden kropka dwadzieścia kropka trzy, która pojawiła się piątego grudnia. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że dzień później po wydaniu tej aktualizacji został wydany kandydat do wydania dla wersji jeden kropka dwadzieścia kropka cztery, a następnie znowu dzień później, czyli siódmego grudnia, taka wersja pojawiła się oficjalnie. Co zostało w niej dodane? <laughs> Nic. Co zostało w niej poprawione? <laughs> Błąd. Jeden, jedyny błąd, który naprawdę nie było trudno poprawić, ponieważ była to zmieniona jedna linijka kodu. Niemniej błąd faktycznie był dosyć ciekawy i niestety mam tutaj na myśli raczej tę negatywną stronę ciekawej rzeczy. Mianowicie, jeżeli do dzbanka ozdobnego wrzucaliśmy przedmioty, a następnie świat opuściliśmy i weszliśmy na niego ponownie, istniała duża szansa, że przedmioty z dzbanka znikną. Owszem, taki błąd nigdy nie powinien się pojawić i jak najszybciej powinien zostać poprawiony, niemniej nowa wersja związana tylko i wyłącznie z jednym błędem to moim skromnym zdaniem troszeczkę niedorzeczność. Mógł Mojang chociaż jeszcze z pięć czy dziesięć kolejnych błędów i tak już poprawionych dorzucić do tej wersji, a wiem, że błędy są poprawione, ponieważ na bugtrackerze widzimy mnóstwo takowych poprawionych błędów, ale te na zaimplementowanie będą musiały czekać dopiero na snapshoty dla wersji jeden kropka dwadzieścia kropka pięć. Kolejna nowa rzecz jest związana z serwerami Realms i ograniczoną widocznością. Serwery, by jakkolwiek sensownie i wydajnie mogły działać, musiały mieć ograniczoną widoczność niezależnie od tego, jaki render dystans był ustawiony w naszych ustawieniach. W przypadku oficjalnych serwerów Minecraft Realms odległość renderowania wzrosła z dwunastu do aż dwudziestu chunków, dzięki czemu, jak sami widzicie na oficjalnym porównaniu, jest zdecydowanie większa i lepsza widoczność.
Nie oszukujmy się, ale dwanaście chunków w Minecrafcie z nowym generatorem świata, gdzie ten generuje się naprawdę często gigantyczny, no to była bardzo śmieszna wartość. dwadzieścia wciąż to nie jest nic niesamowitego, ale wciąż to jest poprawa, a jakakolwiek poprawa zawsze jest na plus, nawet jeżeli jest to tylko albo i aż. Zależy z jakiej strony tutaj spojrzymy, sześćdziesiąt procent poprawionej widoczności. Kilka tygodni temu miałem przyjemność poinformować Was o pancerniku, którego pierwsze ślady zostały znalezione w wersji Minecrafta Bedrock Edition. Oczywiście oznacza to, że prace jak najbardziej nad pancernikiem już ruszyły i pod koniec listopada w związku z tym pojawił się kolejny wpis w plikach dotyczących addonów w wersji Minecrafta Bedrock Edition, tym razem odnoszący się do przedmiotu, jaki dzięki pancernikowi w Minecraft będziemy mogli zdobyć, czyli oczywiście do scuta. Po polsku najprawdopodobniej będzie to tarczka. Z tych, przypomnę, będziemy mogli stworzyć zbroję dla naszego psa. Być może interesuje Was termin, kiedy mniej więcej w końcu zostanie nam zaprezentowany Sniffer. Patrząc na rozwój wersji Minecrafta jeden kropka dwadzieścia, pierwsze spojrzenie na moba, który wygrał głosowanie, jeżeli chodzi o zaimplementowanie go w grze, mieliśmy dwudziestego pierwszego stycznia. Być może będziemy mieli tutaj podobnie, ponieważ pancernik również, tak jak Sniffer, jest mobem, który wygrał głosowanie i ewidentnie trwają nad nim prace. Teraz przed nami święta Bożego Narodzenia, a także Nowy Rok, dlatego myślę, że na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy po przerwie Mojang wróci do pracy, będą powoli kończyć pancernika i z pewnością udostępnią nam materiały z nim związane, jak tylko mob będzie gotowy do przedstawienia. Teraz płynnie możemy przejść do jednego z najnowszych filmów, jakie pojawiły się na kanale Minecrafta, związanego z crafterem, a także z nowymi funkcjami dzbanków ozdobnych. I co z materiału ciekawego mogliśmy się dowiedzieć? Z mniej istotnych rzeczy to fakt, że swego rodzaju twarz, którą wiele osób dojrzało w crafterze, to nie jest przypadek. Interesujące? No niezbyt. Niemniej ciekawsze zdecydowanie wydają się materiały, gdzie możemy zobaczyć wstępny, pierwotny wygląd craftera. W kwestii koncept artów tego bloku zdecydowanie bardziej widać tutaj wspomnianą przeze mnie przed chwilą twarz. Widzimy też, że nie tylko klapa sugerująca swego rodzaju usta miała być otwieralna, ale również dwa wyższe punkty, które oczywiście mają sugerować oczy. Oczy, które miały się zaświecić, gdy blok jest zasilany. W kwestii świecących punktów również twórcy rozważali, by tylko jeden na każdej stronie bloku był możliwy do zaświecenia w górnej jego części. Poza tym, to tylko ja? Czy faktycznie tutaj jest widoczna jakby głowa w żelaznym hełmie? Napiszcie w komentarzu. Kolejny, wcześniejszy wygląd craftera już bardziej przypomina ten blok, który mamy obecnie w grze, chociaż jego przednia część, gdzie mamy klapę wyrzucającą przedmioty, ma wypukły punkt zapewne z żelaza. No to możemy przejść do gwoździa programu tego filmu, czyli Frying Table.
Tak, stół do smażenia został dojrzany w jednej z zakładek w programie. Nazwy tych zakładek są przeróżne, ale dwie są dla nas interesujące: crafter oraz właśnie stół do smażenia. Znalezisko rozpaliło spekulacje związane z nową rzeczą, która miałaby trafić do Minecrafta jeden kropka dwadzieścia jeden. Gracze zaczęli wymyślać przeróżne zastosowania dla tego bloku. Tak jak crafter automatycznie wytworzy nam nowe rzeczy, tak niektórzy proponowali automatyczne przepalanie w tym stole. Tylko że automatyczne przepalanie to my mamy w Minecraft już od szesnastu wersji, kiedy to został do gry wprowadzony Hopper. Zatem może blok, który będzie nam służył tylko i wyłącznie do pieczenia jedzenia. No, też nie do końca, no bo od tego mamy smoker. Zatem czym według mnie miałby być stół do smażenia? Mam tutaj jedną, myślę, całkiem ciekawą teorię. Jak wiadomo, w piecyku czy też w wędzarce możemy upiec wszystkie rodzaje jedzenia, które oczywiście mają taką możliwość. To nie powinno się zmienić, ale w przypadku takiego nowego stołu widziałbym tutaj zastosowanie związane z nowymi wariantami istniejącego jedzenia. Brzmi dziwnie? Już tłumaczę. Jako przykład weźmy surową wieprzowinę. Możemy ją wrzucić do wędzarki, wówczas otrzymamy pieczoną wieprzowinę, ale wrzucając taką surową wieprzowinę do stołu do smażenia, otrzymamy na przykład pięć sztuk upieczonego boczku. Jedna pieczona wieprzowina daje nam osiem punktów głodu, czyli cztery jednostki. Jedząc jeden plaster boczku odnawiałoby to nam trzy punkty głodu, czyli półtorej jednostki, dzięki czemu byłoby coś za coś. Faktycznie więcej głodu jedna sztuka byłaby w stanie nam zapewnić, ale przez to musielibyśmy więcej takich przedmiotów w ekwipunku swoim nosić. To w kwestii zastosowania dla istniejących już wariantów żywności. Jednak w związku z tym tutaj widziałbym dodanie nowych rodzajów jedzenia. No bo skoro stół do smażenia, to można by było na przykład tutaj usmażyć jajka. Sadzone jajko to jest rzecz, której społeczność od bardzo dawna oczekuje. Dzięki temu mielibyśmy fajne, pasywne źródło jedzonka, bo wystarczyłoby zrobić farmę kur, które znosiłyby oczywiście jajka, które obecnie służą nam tylko i wyłącznie do wykluwania kolejnych sztuk tego zwierzaka. A tak dzięki temu jajka zyskałyby fantastyczne zastosowanie w nowej aktualizacji. Kolejnych rodzajów jedzenia mogłoby być naprawdę ogrom i taki stół myślę, że w związku z aktualizacją miałby naprawdę sporo sensu. Koniecznie napiszcie w komentarzu, jakie jeszcze ciekawe zastosowanie widzielibyście dla tego stołu. Dzięki wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć!